Elo, witajcie widzowie na moim kanale i dzisiaj właśnie sobie gramy tutaj w tą grę, a naszym celem jest Bedrock. Na razie chcę z tobą handlować. Ej, no zaakceptujmy, bo ja mam tylko drewniany kilof. Ale właśnie tutaj już w to grałem. O, kamienny kilof. No ale cóż, kamienny kilof zawsze coś. O, tak więc wydajemy już sobie 100 pieniędzy. Czekajcie, bo nie chce nam się wydać. I nie wiem, czy my już mamy ten kamienny kilof. Dobra, weźmy już sobie ten kamienny. Aha, widzowie, też mi tak grasz. Otrzyma... Dobra. <clears throat> Także mam kamienny kilof. O, patrzcie. Jakiś prezencik na sam start sobie widzimy. Nie wiem, czy to już nie teraz, tak więc spróbujmy się przekopać w bok. Dobra, chodźmy, chodźmy. A naszym celem... Dobra, nieważne, już nie będziemy mieli. A naszym celem jest oczywiście no bedrock. Jest on całkiem blisko, na razie nic nie zarabiamy, a nasz kilof tylko się niszczy. <clears throat> No bo na razie po prostu tutaj się zero na jedno uderzenie zarabia, ale niedługo będziemy mieli 100 milionów na następnym bloku, ale nie wiem, czy on zaraz będzie. Nie, oczywiście odrzuć, ja dopiero kupiłem nowy kilof. Ej, patrzcie! Dostajemy plus 56, bo tutaj jest tylko napisane 100 milionów. Ej, patrzcie. Tutaj podobno powinien być jakiś pet. Wyposaż. Mam pieska na razie tylko. Ale nie śmiejcie się, bo ja w to dopiero... Ej, co jest? Mam X-ray. Ej, patrzcie. Patrzcie, darmowy X-ray. Normalnie nie wierzę. Chodźmy. Czekajcie. Patrzcie, chwilę zatrzymałem, a tu już aż tyle. Lecimy dalej. No, nawet mam już kilka nowych kilofów założyłem. No, żelazo przed chwilą zdobyłem, teraz już od razu złoto. Lecę, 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 lecę. No, tak jak widzicie, już bedrock mi się udaje kopać, więc to na pewno nie jest takie jak Minecraft, bo da się bedrock kopać i to patrzcie, jak szybko tym złotym kilofem się kopie. Najlepsze jest to... Ej, patrzcie, lazuryt.
Właśnie chciałem mówić, że może lazuryt będzie naszym celem, bo już do bedrocka, ale teraz już tak szybko do lazurytu, nie no, jak on szybko kopie. Niedługo nawet będziemy mogli mieć diamentowy, nawet już za kilka sekund, bo patrzcie, on jest na 500k, a patrzcie, ile już my mamy pieniędzy. I patrzcie, my już praktycznie możemy mieć diament. Dobra, jeszcze tutaj sobie chwilkę pozarabiajmy. O, magma i na dobry początek <clears throat> już tutaj kupujemy diament. Patrzcie, jak to szybko kopie. Niedługo będziemy mieli nawet kolorowy ten kilof. Diamentowy, pięknie. Mój kolega to już gra wiele i ma tylko złoty kilof, a ja zacząłem dopiero wczoraj grać, miałem tylko drewniany i dzisiaj coś tam zrobiłem i to już mam diamentowy. O, pet. Odblokuj. Jest. Ej, ale co ja mówię, jest. Ej, my mamy milion już. Milion pieniędzy, nawet nie zauważyłem. Ile kosztuje? 25 milionów, a my 2 miliony mamy. To nie, ja nie chcę z nim handlować. My mamy już diamentowy. Pewnie zobaczył, jakie ja mam kilofy. <clears throat> Cwaniaczek chciał ze mną handlować. Otrzymałem jedną wygraną. Aha, dobrze. Nagrody codzienne. Zdobądź, zdobądź, zdobądź. Mamy obrót. Obroty 5. Zobaczmy. 100 klejnotów. Nawet dobrze. Dobra, kręcimy dalej.
Paweł mi powiedział, że
I 100! Lecimy dalej. I 100 znowu. I to już ostatni na teraz. Chcemy sobie... Aha, 75. To dosyć słabiej, no ale dobra, nieważne. Zaczynamy kopać od nowa, czy jak? No, pewnie zaczynamy kopać od nowa. No i już idziemy, no. Tak, no, idziemy i... Patrzcie, jak to szybko pokopię, patrzcie. O, patrzcie, patrzcie, lecimy. Ej, patrzcie, już nawet kasę znaleźliśmy. Już 3 miliony. Nie, już my na kamieniu, no. Poczekajcie. Dobra, nieważne, już idziemy. Ale bardzo dobrze ten diamentowy kilof super kopie. Już nie mogę się doczekać, aż będę miał ten tęczowy.
Ktoś mi wczoraj telefon szwankował i już mogłem kupić kamienny od razu. <clears throat> No ale nie mogłem w nic wejść, nawet w obrót, w nic. I dlatego mi się tak tyle tego nazbierało. I to pomogło na dzisiejszy odcinek. A więc kopiemy, kopiemy, kopiemy dalej i zobaczymy, co tutaj, czy nam się uda już wykopać do jądra ziemi. Już jesteśmy na lazurycie, już jesteśmy prawie już na magmie. O, patrzcie, jak zgadłem, ale no nie zgadłem, bo tutaj mapa pokazuje. Ej, patrzcie, kasa nawet nam niepotrzebna. Ty, my jesteśmy taką potęgą, że kasa nam niepotrzebna. No ja jestem potężniejszy od mojego kolegi, do którego wczoraj nawet nie miałem w tej grze podjazdu. No, nie wiem, czy on dzisiaj już w to grał, ale ja mam także diamentowy kilof, więc to super. O, patrzcie, już jądro kopiemy. Już przez jądro kopiemy. Lecimy. I lecimy, lecimy, lecimy.
Grzegorz!